Cześć kochani, witam Was w tą piękną sobotę, znaczy piękną. Do piękna to ona nie jest, ale może będzie. Yy, no i tak, dzisiaj wracamy do serii ze zdrapkami z numerkiem i dziś będziemy drapać zdrapki z numerkiem dziewiątym. Mamy zdrapek łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i one są o wartości czterdziestu pięciu złotych. Takie mi się udało dostać z tym numerkiem. Krzyżówek już troszkę zdrapałam, żeby ten odcinek nie trwał za długo. No i dobra, no to dodrapmy sobie może jakąś krzyżóweczkę. Zobaczymy, ile uda nam się wygrać z tych zdrapek i czy numerek dziewięć jest dla nas szczęśliwy. Na razie tutaj w tej krzyżówce utworzyło mi się jedno słowo i w tej też utworzyło mi się jedno słowo. Także zobaczymy, czy coś tam więcej uda się nam utworzyć. Mamy literkę H. Czy H gdzieś mamy? Gdzieś było, ale tutaj nie widzę. Tutaj jest w słowie ucho. Mhm. Ja ogólnie lubię sobie podrapać krzyżówki, ale nie mam do nich szczęścia. Co mogliście zobaczyć na odcinku u, na kanale y, Fanka Lottowa. Ja jej wysłałam zdrapeczki za pięćdziesiąt złotych. No ale nie były tutaj niestety dla niej zbytnio szczęśliwe i to właśnie były takie krzyżówki, szczęśliwe linie. No niestety nie mam ręki do tych zdrapek. Raz w tej udało mi się najwięcej wygrać chyba piętnaście złotych, a w tej za dziesięć złotych udało mi się wygrać trzydzieści złotych, ale to pierwszy raz wtedy kupiłam tą zdrapkę. I jeszcze tak nie drapałam, wiecie, wtedy zdrapka za dziesięć złotych to było dla mnie takie wow, dziesięć złotych zdrapka, ale drogo. No i wtedy trzy dyszki właśnie w tamtej wygrałam, a tak to to chyba w ogóle nawet zwrotów za bardzo nie mam. No ale może się odczaruję, zobaczymy. Mamy W i szukamy sobie. Jakbyśmy mieli O, już wyczaiłam, yy, to wtedy nam się zwróci na pewno. Nawet więcej niż zwróci. No ale no, więcej i więcej. Tu mamy gad, tak? B M W mamy W. No dobra, i będzie tyle. No i to chyba ostatnia jest literka już. No i, to nie jest O, ale I. Czy I nam coś da?
Mamy I, w micie mamy I, Utopia mamy I. Ok, a w drugiej krzyżówce w Halinie mamy I. Tutaj mamy I. W geografii. No i to by było na tyle chyba. Tak, bo już więcej nie ma. No dobra, literki kontrolne R, B. Nie ma wygranej. No trudno. No dobra, przejdźmy sobie teraz może do tych zdrapek za pięć złotych. Weźmy sobie dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku i nasze wygrywające liczby to czternaście, trzydzieści cztery, czyli z czwórkami, trzynaście i dwadzieścia. Ok, a my mamy, mamy zero osiem, mamy trzydzieści jeden, ha, zero cztery, no niestety mamy czternaście i trzydzieści cztery, mamy jedenastkę, osiemnaście, może jakiś sejf się trafi, zero sześć, no niestety, dziewiętnastki nie mamy, mamy dwudziestkę, zero trzy nie mieliśmy, zero jeden też nie mamy i dwunastki nie mamy, mamy trzynastkę. Dobra, dajcie save i będzie dobrze. trzydzieści, no nie, mamy dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy nie mieliśmy, dwadzieścia siedem nie mamy i ostatnia szansa trzydzieści trzy obok. Także niestety druga zdrapeczka jest przegrana. Coś mi się dzisiaj kiepsko drapie. Ale udało mi się dorwać codziennie tysiąc w wersji różowej. Dobra, weźmy sobie super prezent. Szukamy tutaj piąteczki, a mamy kwiat. Może dyszka będzie. Mamy latawiec i dwadzieścia pięć złotych. Nie, mamy sówkę. Ok, a nasze wygrywające liczby to dwadzieścia dwa, trzynaście, dwadzieścia, dwanaście i trzydzieści dwa. A my mamy dwadzieścia sześć. Nie mamy takiej liczby, szesnastki nie mieliśmy, dwadzieścia osiem nie mieliśmy, czternastka obok i zero jeden nie mamy. Lecimy dalej, siódemeczki szczęśliwej nie było, dziewiętnastka obok, dziewiątki nie było, dwadzieścia trzy obok, niestety i dwadzieścia jeden też obok.
osiemnaście nie mieliśmy, trzydzieści cztery za wysoko, zero sześć za nisko, dwadzieścia dziewięć nie mamy i zero dwa nie mamy. Także tutaj też niestety wygranej nie ma, bo gdzieś pomiędzy były te kontrolne. Jest S, S W R. Ha, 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 niestety, dobra, dajemy to codziennie tysiąc. W tej wersji różowej jeszcze nie drapałam, a w sumie fajna jest, podoba mi się. I mamy nasze wygrywające liczby zero osiem, zero siedem, czterdzieści pięć, dziewiętnaście i ostatnia trzydzieści jeden. Ok, no i szukamy sobie teraz. Mamy siedemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć, no to nie mamy. zero pięć, zero pięć nie było i trzydzieści pięć też nie było. Ok, szukamy dalej. czterdzieści siedem za wysoko troszkę. Jedenastki nie było. Czwóreczki nie było. dwadzieścia cztery nie, nie mamy niestety. czterdzieści trzy nie, mamy czterdzieści pięć. Hmm, czterdzieści sześć nie było, za wysoko oczko, zero dziewięć, no za wysoko oczko, zero sześć oczko za nisko, napis trzysta sześćdziesiąt pięć dni i dwadzieścia dwa też nie było, osiemnaście nie było, mamy dziewiętnaście, szesnastki też nie było, no nie fajnie, nie fajnie, dwadzieścia dziewięć nie mamy, trójeczki nie było i czterdzieści jeden nie było. Także nie mamy tutaj też wygranej, ale takiej zdrapki w swojej kolekcji pustaków nie mam w tym kolorze, także no cóż, tam trafi. No i bierzemy sobie białe złoto. Mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i czternaście, czyli wszystko tak obok siebie. A my mamy dwadzieścia siedem, czyli mamy już jakąś wygraną, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, zero cztery i zero sześć, zero trzy, trzydziestki nie mieliśmy, trzydzieści dwa też nie mamy, dwunastki nie mieliśmy i dwadzieścia sześć niestety nie mamy. Zobaczmy sobie, pod dwadzieścia siedem mamy piąteczkę i mnożymy razy jeden, czyli ta zdrapeczka nam się zwraca, pięć złotych mamy na niej. Ok, fajnie, zawsze coś.
No to jak już tak nam poszło dobrze, to weźmy zdrapkę za dychę. O, i tą krzyżówkę muszę tak jakoś drapać. Tu jakieś słowa się utworzyły, chyba po jednym w drugiej i trzeciej krzyżówce. I zostały nam trzy literki. O, mamy A. Ok, w bonusie sobie drapiemy od razu tandem. No i drapiemy sobie wszystkie A. Tu chyba mi będzie łatwiej drapakiem. Las, ble, ble, ble. Tutaj mamy A, tutaj mamy A. Mam nadzieję, że nic nie przeoczyłam po drodze, jak drapałam wcześniej. Dajcie znać, jakie macie plany na dzisiaj. Ja w sumie takie rodzinne bardziej. Ok, tu nam A nic nie dało. Lecimy sobie do drugiej krzyżówki i patrzmy. Tutaj mamy A. Tutaj mamy A i tutaj mamy A. Ok, na razie to A nam nie daje żadnych słówek, ale może jeszcze coś tam się utworzy. I lecimy sobie do trzeciej krzyżówki. I tak, w Ikarze mamy A. Tutaj w skardze. O, i mamy drugie słowo, Ewa, bo tu mieliśmy jeszcze, nie wiem teraz co, ale coś mieliśmy. Chociaż teraz nie widzę, wy pewnie widzicie, widzicie, ale... Albo mi się coś przewidziało. Dobra, tu mamy pad, mamy adres i to by było... Dobra, tu mamy jeszcze A. A, i mamy tu gniew. Gniew i Ewa, czyli mamy tutaj dwa słówka na tej krzyżówce. Dobra, to może coś nam się trafi, zobaczymy. Drapiemy sobie dwie ostatnie literki, mamy C. Czy tutaj mieliśmy gdzieś C? Mamy pierwsze słówko, to jest car. Mamy C jeszcze tutaj. Ok, lecimy sobie druga krzyżówka. Mamy słówko echo yy, i oczko. Mhm. I tutaj, żeby były jakieś C. Tutaj mamy C, ale już widzę, że z tym M może być słabo. No dobra, lecimy. Ostatnia literka. B. B mi się nie bardzo kojarzy, żeby tu coś nam dawało. Tutaj mamy drugie słówko chyba, bo jedno nam się utworzyło, car i Zanzibar. B, już B nie widzę. Oczywiście F jakby było spoko, to nie mamy tutaj. B, B.
I B. K nie było, bo widzę, że mam dużo niezdrapane. Dobra, i ostatnia krzyżówka. Czy mamy gdzieś B? No nie widzę, żebyśmy mieli. Niedobrze. D jakby było, to by było fajnie. A tu mam zdrapane D. W I E S. Bo chyba przez przypadek zdrapałam, bo nie mam takiej literki. Czemu zdrapałam? Aha, bo tu Z miałam. Z, a ja sobie D zdrapałam. Hmm, szkoda, już myślałam, że coś będzie, ale zdrapka wydaje się być pusta. Sprawdźmy sobie, mamy... O nie, nie jest pusta. Mamy P P. No dobra, to szukamy. Tego D nie było? W I E S N J R G X U Z Y O T P A C B. No nie widzę, o Matko Święta. Ja nie jestem dobra w szukaniu, potem jeszcze się zestresowałam. Dobra, sprawdźmy sobie, jakie tu mamy słówka. Mamy gniew. Mamy Ewę. V było, nie było, V było X. K nie było, M, M nie było, K nie było, E, L nie było, D, no nie było tego D. M nie było, D nie było, K nie było, D nie było, T nie było, T było. Ale T nam nic nie daje. I K. K nie było. Dobra, to gdzie indziej musiało nam się utworzyć. L nie było, M nie było, F nie było, N. N było. Mamy tu jeszcze słówko. To mamy Prowansję. Mamy cara. K, czy K było? K nie było. D nie było, L nie było. Cholera. D nie było, D nie było, M nie było, H, nie, H było. Czy nie? Nie, to nie ta krzyżówka. No nic, wydaje mi się, że P P P to jest dziesięć złotych. Ja to jeszcze sprawdzę. Napiszcie mi w komentarzach może, co tam y, zauważyliście. Wydaje mi się, że to jest dziesięć złotych. Muszę przejrzeć tą krzyżówkę. No, kto by pomyślał, że... Hmm, no nic, przechodźmy sobie do ekstra pensji, bo już szukam i szukam i Wam się pewnie nudzi. Tutaj nasze wygrywające liczby to osiemnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści i piętnaście. I zobaczmy, co my tutaj będziemy mieć.
Mamy pierwszy raz napis ekstra pensja, zero osiem, zero dwa, siedemnastki nie mieliśmy, trzydzieści trzy obok, dwadzieścia dziewięć nie mamy, zero cztery nie mamy, zero dziewięć nie mieliśmy, piętnastka, o mamy piętnastkę, uhu, i czternastki nie mieliśmy, pięć złotych się kryje pod piętnastką, także wygrywamy tutaj piąteczkę. No i zróbmy sobie szybkie podsumowanie, jeszcze spojrzę na tą krzyżówkę szybko, nie umiem zastopować, nie chcę Was tak trzymać, ale ja nie jestem dobra w takie rzeczy. P P P to ja sobie może sprawdzę na internecie, wiecie? Szybko, żeby zrobić Wam podsumowanie. Co to znaczy w tej krzyżówce? Na forum Lotyk wchodzimy, wchodzimy w zdrapki aktualne i mamy krzyżówka X X L. Ok, P, trzy razy P to jest dziesięć złotych, czyli gdzieś mamy te trzy słówka. No dobra, no to podsumowanie nie jest tak najgorzej. Tutaj mamy dyszkę i tutaj mamy dyszkę łącznie, czyli razem mamy dwadzieścia złotych. No to dwadzieścia pięć na minusie, prawie połowa się zwróciła, ale no coś tam będzie na rozmnożenie. Następny odcinek z tej serii to będą zdrapki z numerem dziesięć, bo już od jeden do dziewięć zrobiłam. Także jeśli macie ochotę sobie sprawdzić jakieś tam zdrapki z konkretnym numerkiem, to zapraszam serdecznie do oglądania. Pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się, pa!